Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj takie pytanie do Was wszystkich i do nas, do mnie też. Kto będzie pochwycony? No, kto będzie pochwycony? Bo to tak wiele razy czasami się zastanawiamy i pytamy się, Boże, no kto będzie pochwycony? Bo ja już po prostu czasami to nie wiem, kto będzie pochwycony. I powiem Wam tak, chcę tutaj jakby Was uspokoić i chcę Was upewnić, kto będzie pochwycony. Uważam, że będzie to osoba, która oddała swoje serce Jezusowi. Nie przez jakieś rytuały, tradycje, przez jakieś komunie, nie komunie. Nie, która osobiście własnymi ustami wyznała, że Jezus jest jej Panem. Podąża za Słowem Bożym, to co mówi Słowo Boże, głosi Ewangelię, modli się, pości, jest po prostu z Panem Bogiem blisko i zwłaszcza w relacji. Ma Ducha Świętego, którym została przypieczętowana przez to, kiedy oddała swoje serce Jezusowi, ale też ma chrzest w Duchu Świętym, aby otrzymywać dar Ducha Świętego, które będzie mogła po prostu propagować i używać dzięki mocy Bożej do celów Bożych. Została ochrzczona chrztem wodnym świadomym, nie jak małe dziecko, tylko chrztem wodnym świadomym, które po prostu jest też bardzo potrzebne, bo o tym mówi właśnie Biblia, że kto uwierzy i ochrzczony będzie, ten będzie zbawiony. I ten będzie pochwycony, to już piąta rzecz, który oczekuje pochwycenia. Tamte wszystkie warunki to są takie standardowe, bo to praktycznie wszyscy praktycznie wierzący, prawdziwie wierzący mają. Którzy po prostu idą z Panem Bogiem tak naprawdę, ale nie wszyscy oczekują pochwycenia. Uwierzcie mi, nie wszyscy oczekują pochwycenia. Czyli ci będą pochwyceni. Czasem tak jest. No, zastanawiam się, tak się modlę, Boże, no będę pochwycona, czy nie będę pochwycona, czy to, czy to, czy tamto. Ja wiem już na bank, że będę pochwycona. Wierzę w to, trzymam się tego, moja wiara jest taka, wierzę w to, w co wierzysz, to otrzymasz. Wierzę, nie, że teraz wierzę, że dostanę kasy mnóstwo i będę teraz, wiecie, bogata, nie wiadomo tam co. Nie chodzi o to. Wiara chodzi o sprawy duchowe, nie o tutaj cielesne. Chociaż czasami i też wierzę w to, że Pan Bóg pobłogosławi i modlę się o to, Boga chwalę, jestem prawdomówna, uczciwa i tak dalej, i tak dalej. Przykazania staram się bynajmniej spełniać i w ogóle, i po prostu wierzę w to, że będzie wszystko poukładane i będzie dobrze. Jak przychodzą próby, trzeba je przejść, trzeba je dalej tam wiadomo rozgraniczać, działać i tak dalej, i tak dalej. Ale osoba pochwycona to będzie ta, która naprawdę na to czeka.
Bo jeżeli nie czekasz na pochwycenie, to nie będziesz pochwycony. No bo jeżeli nie oczekujesz swojego oblubieńca, jeżeli nie oczekujesz swojej żony, która do ciebie ma wrócić, czy tam męża, który ma powiedzmy przyjechać z zagranicy, no to jak go oczekujesz? Nie czekasz sercem na niego, że po prostu on po prostu chce ciebie, wiesz, spotkać i w ogóle on na pewno chce wrócić do domu, chce zobaczyć, że jego żona na niego czeka. Teraz wyobraź sobie, że wracasz teraz do domu, a twoja żona ma po prostu macie gdzieś i w ogóle totalnie jest kaplica. To co to w ogóle za oczekiwanie? Oczekiwanie to jest właśnie prawdziwa miłość, to oczekujesz naprawdę przyjścia Pana, spotkania się z Nim, ponieważ czytałam nawet tutaj dzisiaj w Koryntian, nie, 1 Piotra bodajże, od 1 Piotra, wam zaraz powiem, od 13 wersetu, że 13 wersetu, albo to było też w innym fragmencie, że po prostu oczekujemy przyjścia Jego takim utęsknieniem, ale też nie chodzi o tym, ja chciałam coś innego powiedzieć, ale wyszło mi po prostu z głowy. Po prostu ten, kto oczekuje pochwycenia, nawet jak grzeszy, wiem, grzeszy, bo każdy grzeszy, stara się jak może, ale oczekuje z miłością, z radością swojego Pana. Nie, że chce stąd uciekać, to nie chodzi w ogóle o ucieczkę stąd, tylko po prostu oczekuje go w naturalny sposób, że oczekuje go, bo każdy ma, słuchajcie, jakieś naprawdę swoje tutaj problemy i nie tylko, ale mimo wszystko wierzy, Bogu ufa i po prostu oczekuje go. Także te osoby będą pochwycone. Niektóre po prostu sobie grzeszą, nie wiadomo jak tam i w ogóle nie oczekują Pana Boga, bo letnie osoby nie będą pochwycone, słuchajcie. Te, które nie oczekują, to tego nie dostaną. Pamiętajcie, za pochwycenie, za oczekiwanie na pochwycenie, czy przyjście na drugi oczywiście raz Pana, jest na korona. Więc czy myślicie, że koronę dostanie ten, kto nie oczekuje w ogóle Pana? No ja, gdybym, no jak, zobaczcie, no jak ktoś biega, tak, to wszyscy dostają koronę, dostają pierwszy medal? No nie, dostaje tylko ten, kto naprawdę oczekiwał i coś w tym względzie wysiłek dał. Oczekiwał, wysiłek dał, modlił się, po prostu błagał Pana Boga o to, po prostu byśmy ludzie, wiadomo, pamiętali. Tak samo na niego oczekuje i czeka i to jest naprawdę ważna sprawa. Nie dostanie korony ten, kto w ogóle nawet jakby tego nie oczekuje, tego nie potrzebuje. Bo tu ma swoje życie, robi sobie to i robi tamto. Ja każdego dnia modlę się, tak bynajmniej mi się wydaje. Czasami wiadomo, zmęczenie zapomnę i wiadomo, ale Pan Bóg wie, że w ciągu dnia nawet tak samo.
Modlę się nawet na językach i w duchu. I mój duch też mówi, Maranatha, przyjdź Panie Jezu, co to właśnie oznacza. Więc Bóg naprawdę chce, po prostu byśmy mogli przychodzić i po prostu naprawdę oddać Mu to wszystko. Oddać Mu to wszystko i zapomnieć o tym wszystkim, po prostu robić dalej swoje, oczekiwać Jego przyjścia i te osoby właśnie będą, słuchajcie, pochwycone. No innego wytłumaczenia to ja nie mam. Jak macie dodatkowo jeszcze jakieś argumenty za tym, że osoby, kto będzie pochwycony, to tak samo jeszcze dopiszcie, bo ja może po prostu coś mi umknęło. A to są 5 takich najbardziej rzeczy kluczowych, które muszą być, aby być pochwyconym. Bo bez tego te 4, które są, są git, super, ale piąte musi być najważniejsze, że oczekujesz tego pochwycenia. Jeżeli nie oczekujesz, to nie będziesz pochwycony. Jeżeli chcesz tu być na ucisku, to zostaniesz na ucisku. Naprawdę, jeżeli chcesz zobaczyć antychrysta, jak będzie wyglądał wielki ucisk, proszę cię bardzo, zostań tu sobie, jak sobie tam chcesz. Ja tego nie chcę widzieć. To mi w ogóle niepotrzebne. Czy tam powiedzmy nawrócą się moi, czy moja rodzina, czy moja się rodzina nie nawróci. Mi to już nie oceniać. Ja już na to nie mam wpływu. Ja co już mówiłam, to głosiłam i już co mogłam zrobiłam. Modliłam się wiele razy i pościłam. Wiele razy widzę po prostu, że to już nawet nie ma sensu. Jest sens dalej się modlić, bo tak wtedy Bóg to na nasze modlitwy wysłucha w swoim czasie, ale uważam chyba, że po prostu osoby, które nie oczekują pochwycenia, to po prostu naprawdę mają chyba zamknięte oczy, jak ten faraon miał zamknięte oczy. Że po prostu nie widział nic. Bóg mu chyba normalnie zakrył te oczy. Módlmy się o odkrycie oczu tym swoim rodzinom po prostu, bo naprawdę oni, nie wiem, jak nawet nazwać, nie wiem. Po prostu ja nie wiem, jak to nazwać, uwierzcie mi. Także to by było, słuchajcie, na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do usłyszenia z Bogiem.